Od wielu tygodni czekałem na ten moment. Witajcie na podsumowaniu 34 tygodnia roku topki najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych przez użytkowników portalu Planszeo. Tak, nareszcie Brzdęk Katakumby wypada z listy. Ale na pewno trzeba oddać pokłony, ponieważ taki rekord nie tylko bycia na liście, ale bycia na jej szczycie przez 2,5 miesiąca raczej szybko się nie powtórzy. A tak wyglądała lista tydzień temu. Na miejscu piątym Disney Lorcana, na miejscu czwartym Heroes of Might and Magic 3, miejsce trzecie Miodny Bzyk, miejsce drugie Niezbadana Planeta, miejsce pierwsze Brzdęk Katakumby. W związku z tym mamy dwie nowości na liście, a jednej z nich naprawdę nie mogę się doczekać, aby w nią pograć. Dalej mamy dwa spadki, a jedna gra poszybowała na sam szczyt. Możecie w tym momencie w komentarzach napisać, o jaki tytuł może chodzić, zobaczymy, czy dobrze trafiliście. Zostaw suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych zestawień, krótkie intro i zaczynamy. Z listą żegna się Brzdęk Katakumby oraz Hiroshi Trójka, ale spokojnie, na pewno jeszcze na tę listę wrócą. Na miejscu piątym po spadku z trzeciego mamy Miodny Bzyk od wydawnictwa Lucrum Games. Cena w przedsprzedaży na stronie wydawcy to 140 zł. Wydawnictwo Lucrum Games sprawnie promuje swój nowy tytuł na swoich social mediach. A wy którą pszczołą jesteście? U mnie zdecydowanie numer 2 od groma roboty. Dedukcja, gra ekonomiczna, budowanie wzorów, układanie elementów, zajmowanie pól akcji, tematyka środowiska naturalnego. Hilo. Jejku, jak mnie ta gra zauroczyła. Nie jest to tak proste, jakby mogło się wydawać. Tury wymagają strategii, przemyślenia i sporej optymalizacji. Ale wynagradza nam to wszystko świetna oprawa, genialnie wykonane elementy. Grałem wersję deluxe. Ocena BGG 7,6 i zdobyła 4700 głosów. Na miejscu czwartym pierwsza nowość na tym zestawieniu Beyond the Sun od wydawnictwa Rebel. Według Planszeo najtaniej zamówicie ten tytuł od 295 zł. I to jest właśnie ten tytuł, w który bardzo chcę zagrać. Świetne opinie na BGG i worker placement w kosmosie bardzo do tego zachęcają. Chociaż wizualnie, patrząc po zdjęciach, musicie przyznać, że za specjalnie to ona nie wygląda. Zwłaszcza za 300 zł, a z dodatkiem 430. W grze wcielasz się w przywódcę frakcji, która próbuje znaleźć nową siedzibę na zdatnych do zamieszkania planetach. Wyjdzie do niej również od razu dodatek po polsku Liderzy Nowej Ery, który wprowadza nowe technologie, usprawnienia liderów oraz wariant solo. Imperator. Cieszę się, że gra wyjdzie po polsku, bo jest to naprawdę dobry tytuł. Główną mechaniką jest rozwijanie drzewka z umiejętnościami i podbijanie planet. Dodatkowo każdy zarządza planszą własnego przedsiębiorstwa. Proste zasady i rozgrywka zapewniająca ciekawe decyzje. Ocena BGG 8 przy 12 tysiącach głosów. Na miejscu trzecim po spadku z drugiego Niezbadana Planeta od wydawnictwa Portal Games, a jej cena to około 200 zł.
Portal wszędzie przypomina o wyjątkowym bonusie w przedsprzedaży, który znajdziecie na ich stronie. Dodatkowej planecie zaprojektowanej przez Ignacego Trzewiczka. Czy jest warta dodatkowych 50 zł? Na to pytanie już musicie odpowiedzieć sobie sami. Chociaż każdy element dodający regrywalności do waszej ulubionej gry jest na wagę złota. W tej grze każdy gracz ma swoją planetę do odkrycia i korporację do rozwinięcia. W ruch idą tetrisowe kafelki, których dostęp reguluje obrotowy podajnik. Każde umieszczanie kafelka na planecie pomaga zbudować planetarny silnik generujący punkty zwycięstwa. Tak z ciekawostek, to gra na Kickstarterze została wsparta przez 4156 osób na kwotę prawie 250 tysięcy dolarów. Hilo. Całkiem fajna, abstrakcyjna gierka w układzie tetrisowych kafelków. Mocno przypomina mi Wyspę Kotów. Ogólnie to prosty tytuł, który nagradza nas na każdym kroku. Dokładając kafelek podnosimy odpowiednie statystyki i dostajemy natychmiastowe bonusy. Do tego punktujemy za układy, za zadania itd. Przyjemna, prosta, angażująca. Ocena BGG 8, a zdobyła 4800 głosów. Na miejscu drugim druga nowość na liście Podziemne Imperium od Portal Games. Grę możecie zamawiać już od 80 zł. Nowa gra osadzona w świecie osadników, przy których spędziłem wiele, ale to wiele godzin. Gra jest bardzo kombogenna, gdzie nawet wydawca zaznacza, że przy jednym genialnym ruchu możemy zdobyć aż 19 punktów. Także gdy jesteś na prowadzeniu, miej się na baczności. Gra cywilizacyjna, zarządzanie ręką kart, budowanie obszarów. Ocena BGG 7,9 przy 46 głosach. A na miejscu pierwszym nareszcie zmiana lidera. Jest na nim gra, która skoczyła 4 pozycje w górę, czyli Disney Lorcana od wydawnictwa Ravensburger. A cena, po jakiej ta gra będzie sprzedawana w Polsce, jeszcze nie jest znana. Przypominam, dystrybucja tej gry na rynek polski będzie w języku angielskim, czyli taki sam motyw jak z Marvel Champions. Ostatnie oceny na BGG są pozytywne, jednak pojawiają się opinie, że ta gra jest za droga. Ciekawe, jak to będzie wyglądać w przeliczeniu na złotówki. Pojawiają się również takie ambitne komentarze. Ujawnione zostało już 7 postaci. Cruella, Elsa, Robin Hood, Kapitan Hack, Stitch, Diabolina i Myszka Miki. Power 500 500. Mimo dużego hype'u rozczarowuje, ale ocena zależy od tego, co będzie dodane w przyszłych zestawach. Prostota zachęca nowych, niekarcianych graczy, ale nie zatrzyma przy sobie wyjadaczy. Ocena BGG 7,1 przy 524 głosach. Napiszcie w komentarzu, czy któraś z tych gier jest na waszej liście zakupowej. I klasycznie, jeżeli ten film się tobie podobał, zostaw polubienie, wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.